Witajcie, kochani, na kanale Karty na Miłość. Kochani, tak jak obiecałam, że będzie podziękowanie za wasze lajki, za wasze komentarze, za to, że subskrybujecie, kochani, mój kanał. Co tu się nic nie świeci, ma się świecić, niech będzie pięknie. Kochani moi cudowni, zrobimy dzisiaj dla was, co zrobimy? Co mam pod ręką? Sylwia, myśl. Jednorożca mamy. Kochani, mamy jednorożce. Dostaniecie skarby, przesłanie od jednorożców. Dobrze, tak zrobimy. O, właśnie. Patrzę, czy coś tutaj jeszcze mam pod rączką. Moje kuferki. Zobaczymy, czy też może na coś uważać, może nie uważać, kochani. Co tu Sylwia ma pod ręką? Karty Oracle. Dobra. Kochani, nie według znaków będziecie sobie sami wybierać. No. Za to, że tak pięknie lajkujecie, dajecie naprawdę, jak ostatnio zobaczyłam ilość lajków, to powiem Wam, że w zeszłym tygodniu, chociaż wiecie, że miałam bardzo przykry tydzień, bardzo smutny, a Wy po prostu pobiliście rekord. Nigdy nie miałam tyle polubień, nie będę mówić ile, nie chcę się chwalić. Nigdy nie miałam tyle komentarzy. Ja wiem, że inni mają więcej, ale ja się cieszę z tego, co mam, z tego, co osiągnęłam. I to Wam, kochani, chcę dać. Chcę Wam dać przekaz. Przekaz 1, przekaz 2. Na pierwszy przekaz kładę kamień cytryn, na drugi opal. Zastanówcie się, który na przykład chciałybyście, czy chcielibyście otrzymać przekaz. Możecie też dwa wziąć, pewnie, że tak. No to co, karty Oracle dokładamy? No dokładamy. Jak będą brzydkie, to dostanę OPR. <laughs> Lepiej, żeby nie, co? <laughs> Lepiej, żeby nie, no właśnie. Nikt nie lubi dostawać OPR-u. To co, skarby? Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję, że tutaj ze mną jesteście, że mój kanał Wam się podoba. No to ja Wam w ramach wdzięczności dam przekaz od kart jednorożców i powiedzmy, niech to będzie na najbliższe 2-3 tygodnie. Dobrze?
Poprosimy o przekaz dla grupy pierwszej, która wybrała ten oto cytryn. Kochani, wybory. Nie jestem zaskoczona. Nie jestem zaskoczona, bo dzisiaj rano wylosowałam sobie tą kartę jako kartę dnia. I powiem Wam, że wiele z Was wie, że jeszcze jest inna droga, jeszcze jest inna opcja. I macie poprosić swojego jednorożca, by pomógł Wam tą drogę znaleźć. Dano Wam możliwość wyboru, a zostaniecie pokierunkowani. Macie być, kochani, jedynie otwarci na ich podpowiedzi. Zaznacie wtedy szczęścia. Ten pan tutaj, on ma, patrzcie, opaskę, widzicie? Trzeba ją zdjąć. Trzeba dokonać wyboru i trzeba wejść w te drzwi. Jak nie wejdziecie, to się nigdy nie przekonacie, czy było warto. Myślę, że niektórzy z Was do 3 tygodni dokonają jakiegoś wyboru. I ja, kochani, też musiałam dokonać takiego wyboru, podpisać umowę z pewną firmą, czy nie podpisać. Podpisałam. I okazało się, że tak naprawdę na piśmie zakres obowiązków jest zupełnie inny niż przedstawiali się na rozmowie. Ale dokonałam wyboru. Teraz mogę szukać ewentualnie znowu czegoś, co będzie dla mnie korzystne. I dla Was, kochani, będzie taka sytuacja w najbliższym czasie, że trzeba będzie dokonać wyboru. I słuchajcie serca swojej intuicji. Ja tutaj widzę bardzo wyraźnie, że nie ma co iść na oślep. Nie ma. A wiecie, co osiągniecie? Wiecie, co to jest? Peace? Spokój. Po prostu spokój. Jak człowiek nie wie, co wybrać, to cały czas o tym myśli, nie może spać, nie może jeść, chodzi w kąta w kąt, wszystkich się pyta, każdy mówi co innego. Jak dokonacie wyboru, będziecie mieć święty spokój. A ja myślę, że większość z Was potrzebuje tego spokoju na już. Czuję to. Bardzo mocno to wyczuwam.
Grupa, która wybrała, kochani, drugą, o jak mnie nosek swędzi, drugą kartę, kochani, jest równie piękna, bo jest to Archanioł Gabriel. Widać? Macie przywołać, kochani, czyste białe światło. Widocznie waszym archaniołem na ten czas jest Archanioł Gabriel. On oczyści tą sytuację przez najbliższe 2-3 tygodnie i pomoże wam odnaleźć jasność umysłu, jasność słowa, jasność wypowiedzi. Będziecie widzialni, bo jednorożce wzmocnią to wasze światło. Poproście je, żeby oczyściły coś w waszym życiu. Możecie też powtarzać sobie, kochani, taką afirmację do Archanioła Gabriela. Mam jasność co do swego następnego kroku. I może tak samo jak grupa pierwsza musicie jakiegoś wyboru dokonać i dopóki nie będziecie mieli czystej, klarownej sytuacji, możecie nie wiedzieć. Z jakimikolwiek problemami zwracajcie się do Archanioła Gabriela. Time to go. Czas iść, czas odejść. Albo pora ruszyć z miejsca. Pora coś zrobić. Pora iść przed siebie. Może wahaliście się, może staliście w miejscu, dreptaliście, nie wiedzieliście, czy to będzie dla was dobre. Ruszcie się, poproście, idźcie. Time to go. Czas w drogę, czas to zrobić. To jest dla was, kochani, przekaz na najbliższe 2-3 tygodnie. Oczywiście od was zależy, czy to będą 2 tygodnie, czy to będą 3 tygodnie. Dziękuję Wam jeszcze raz za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Buziaki dla Was, kochani. Pozdrawiam. Pa, pa.